Łódzkie na plus. Najważniejsze wydarzenia z regionu łódzkiego w filmowym skrócie. Marszałek Grzegorz Schreiber wraz z zarządem województwa łódzkiego zdecydowali o zwiększeniu blisko trzykrotnie środków pochodzących z Unii Europejskiej na rozwój małych i średnich przedsiębiorstw. Decyzja jest podyktowana chęcią wsparcia przedsiębiorczości w związku z trudną sytuacją gospodarczą wynikającą z walki z koronawirusem. W Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym w Zgierzu urodziła się dziewczynka, której rodzice są zarażeni wirusem COVID dziewiętnaście. Okazało się jednak, że malutka Klara jest zdrowa.
To wysiłek całego zespołu, całego personelu medycznego tego szpitala, który musiał być poddany szczególnym procedurom, szczególnie ostrym procedurom, po to, żeby zapewnić zarówno no, radosną wiadomość o zdrowiu dziewczynki, ale także zapewnić bezpieczeństwo mamie, zapewnić sobie samym, czyli lekarzom, całemu personelowi bezpieczeństwo. W tym momencie szczególne gratulacje i podziękowania całemu zespołowi medycznemu w Zgierzu.
Kobiety z regionu łódzkiego znajdujące się w kwarantannie będą mogły samodzielnie wykonywać w domu badanie K T G. To jedno z najważniejszych badań wykonywanych u ciężarnych, bo bada pracę serca dziecka znajdującego się w łonie matki.
Pacjentki, które wykonywały badania, mówiły, że są zachwycone, że czuły się zaopiekowane i mimo że nawet nie miały ochoty robić badania K T G, to wystarczyło, że posłuchały bicia swojego serca, serca swojego dziecka i wtedy też były zadowolone i szczęśliwe i czuły się bezpiecznie.
Ja miałem przyjemność w szpitalu w Zgierzu w oddziale ginekologii, położnictwa i terapii endoskopowej testować przez kilka miesięcy te, te urządzenia i muszę powiedzieć, że zdawały one rzeczywiście wspaniale egzamin. Są to małe urządzenia wyglądające jak zabawki, ale dające normalny wynik, tak jak z dużego stacjonarnego kardiotokografu.
W związku z epidemią koronawirusa łódzka kolej aglomeracyjna do czternastego kwietnia przedłużyła ograniczenia w kursowaniu pociągów. Przewoźnik wprowadził też ograniczenia dotyczące ilości podróżnych. Dopuszczalna liczba pasażerów nie może być większa niż połowa miejsc siedzących. Wszystkie szczegóły dostępne są na stronie Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej. W mediach społecznościowych powstała grupa, która będzie platformą do wymiany informacji pomiędzy potrzebującymi pomocy przedsiębiorcami, instytucjami i firmami, a tymi, którzy mogą im bezpłatnie pomóc. Grupa działa na terenie całego województwa łódzkiego i dostarcza maksimum informacji, jakie w czasie pandemii koronawirusa możemy zaoferować biznesowi.
Dobry wieczór, szóstego kwietnia, Emila Okupska. Rozpoczynamy poniedziałkowy serwis informacyjny Telewizji Centrum, a dziś w wydarzeniach powiemy między innymi: w weekend Zgierz został zdezynfekowany.
W kwietniu rozpoczęliśmy dezynfekcję wszystkich przystanków komunikacji miejskiej w Zgierzu. Dezynfekcja ta będzie wykonywana w sposób regularny, będzie się odbywała nocami. Używany do tego płyn na bazie alkoholu.
A także powiemy, gdzie można zakupić produkt od rolnika, mimo zamkniętego targowiska.
Podjąłem decyzję o wyznaczeniu w trzydziestu lokalizacjach na terenie naszego miasta punktów, w których będzie można zaopatrzyć się w warzywa i owoce.
Od wczoraj w powiecie zgierskim nie wykryto nowych zakażeń, a kolejnych dwóch mieszkańców pokonało wirusa i są zdrowi, co zostało potwierdzone testami. To niewątpliwie optymistyczna wiadomość. sto czterdzieści osiem osób zostało poddanych kwarantannie domowej. Tydzień temu było ich jeszcze dwunastu. U dwudziestu pięciu osób stwierdzono wynik dodatni. W sumie trzech mieszkańców naszego powiatu wyzdrowiało. Dobra wiadomość dla producentów żywności oraz miłośników świeżych warzyw i owoców. Mimo zamkniętego z powodu epidemii targowiska miejskiego, okoliczni rolnicy będą mogli sprzedawać w Zgierzu płody rolne. W sumie wyznaczono kilkadziesiąt takich miejsc.
Prezydent miasta Zgierza podjął decyzję o wyznaczeniu dwudziestu ośmiu miejsc, w których rolnicy będą prowadzić handel. Sprzedający zostali zobowiązani do przestrzegania zasad sanitarnych obowiązujących w okresie epidemii oraz utrzymania czystości i porządku. Handlującym udostępniono miejsca należące do miasta nieodpłatnie. Podpisano już kilkadziesiąt umów.
Szanowni Państwo, jak Państwo wiecie, od pewnego czasu nasze miejskie targowisko przy ulicy Aleksandrowskiej jest zamknięte. Spowodowane jest to przede wszystkim względami bezpieczeństwa wynikające z panującego stanu epidemii i zagrożenia koronawirusem. Mając jednak na, jednakże na uwadze potrzeby mieszkańców związane z zakupem produktów rolnych, podjąłem decyzję o wyznaczeniu w trzydziestu lokalizacjach na terenie naszego miasta punktów, w których będzie można zaopatrzyć się w warzywa i owoce. Rolnicy do tej pory handlujący na terenie targowiska będą sprzedawać swoje wyroby właśnie w tych miejscach. Mam nadzieję, że uzyska to Państwa aprobatę i zapewni nie tylko teoretyczne, ale faktyczne bezpieczeństwo nas wszystkich. Pamiętajcie, chrońmy siebie, chrońmy swoich bliskich, ale również dbajmy o całą społeczność lokalną.
Punkty dla rolników znajdują się przy Placu Kilińskiego, cztery stanowiska, na Długiej jeden, trzydzieści dziewięć, sześćdziesiąt jeden przez sześćdziesiąt pięć i przy wejściu do parku u zbiegu ulic Cezaka i Dubois, na Targowej jeden i dwa przy skrzyżowaniu Gałczyńskiego i Suchowolca oraz przy skrzyżowaniu z Bazylijską i przy posesji numer trzydzieści dziewięć oraz na Kościuszki dwa.
W związku z pandemią koronawirusa w wielu polskich miastach odbywa się oczyszczanie miejskich przestrzeni. Samorządy skupiają się przede wszystkim na najważniejszych punktach w mieście, chodnikach i placach, przejściach dla pieszych, przystankach autobusowych, miejscach, w których zazwyczaj jest więcej osób. Takie działania zostały podjęte również w naszym mieście podczas weekendu. Tym samym zarówno w sobotę, jak i w niedzielę już od wczesnych godzin rannych w naszym mieście czyszczono i dezynfekowano wszystkie przystanki i autobusy komunikacji miejskiej.
Używany do tego płyn na bazie alkoholu etylowego nie jest jakoś bardzo szczególnie toksyczny dla osób i zwierząt, natomiast na pewno jest szkodliwy przy, przy wdychaniu oparów tego preparatu. W związku z tym zaproponowaliśmy firmie wykonującej to zadanie, aby działała w nocy. Sytuacja związana z dezynfekcją miejsc publicznych oczywiście jest rozwojowa, w związku z tym jeżeli pojawią się nowe zalecenia, to będziemy z nich jak najbardziej korzystać. Drugim tematem jest temat, jest temat dezynfekcji obiektów Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji.
Kilka dni temu rozpoczął się, rozpoczęła się dezynfekcja, czyszczenie niecki basenowej basenu Przyleśmiana. Taka przerwa techniczna i tak była zaplanowana na lipiec, ponieważ nie ma w tym momencie osób korzystających z tego miejsca, z tego basenu, więc wszystkie te prace zostały przełożone właśnie teraz na marzec. Inne obiekty Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji również podlegają obecnie dezynfekcji i gruntownemu sprzątaniu.
Akcja dezynfekowania będzie trwała cały czas, aż do odwołania. Wcześniej proces dezynfekcji miał miejsce w szkołach, przedszkolach oraz w żłobku. Pacjenci i personel medyczny zgierskiego szpitala będą mieli zagwarantowany dostęp do testów na obecność wirusa SARS-CoV dwa. Taką możliwość wprowadza podpisana w sobotę nowelizacja zarządzenia prezesa N F Z. Koszty testów pokryje Narodowy Fundusz Zdrowia.
Nowe przepisy przewidują, że fundusz rozliczy wykonanie testów na obecność koronawirusa w laboratoriach szpitali umieszczonych w wykazie prowadzonym przez dyrektora oddziału wojewódzkiego N F Z w porozumieniu z wojewodą.
Pacjenci, personel medyczny wszystkich szpitali będą mieli zagwarantowany dostęp do testów na obecność koronawirusa. Koszty wszystkich tych testów pokryje Narodowy Fundusz Zdrowia. Wymazy od pacjentów i personelu szpitali na zlecenie lekarza będą mogły być pobierane w każdym szpitalu. Takie szpitale przekażą te testy do laboratoriów wskazanych na liście prowadzonej przez wojewodę i Narodowy Fundusz Zdrowia i umieszczanej w B I P ie Narodowego Funduszu Zdrowia. Narodowy Fundusz Zdrowia zapłaci za wszystkie testy wykonywane bez względu na to, czy są pobrane wymazy w szpitalu jednoimiennym, w szpitalu zakaźnym, czy też po prostu w jakimkolwiek szpitalu na terenie naszego województwa.
Takie rozwiązanie powinno ułatwić i przyspieszyć całą procedurę.
W Łódzkiem wykonuje się kilkaset testów dziennie. W ostatnich dniach marca diagności laboratoryjni wykonali od dwustu do prawie sześciuset testów. drugiego kwietnia wykonano trzysta czterdzieści trzy takie testy. Liczba testów zmienia się w zależności od tego, jak dużo jest pacjentów i lekarzy, u których należy takie testy wykonać.
Natomiast w hotelu Reymont w Łodzi należącym do Polskiego Holdingu Hotelowego ruszyło kolejne izolatorium w kraju. Będą tam przebywały osoby oczekujące na wynik testu na obecność wirusa SARS-CoV dwa oraz chorzy na COVID dziewiętnaście z łagodnym przebiegiem choroby. Do dyspozycji pacjentów oddane zostały siedemdziesiąt dwa pokoje. W budynku izolatorium zostały wyznaczone nieprzecinające się strefy poruszania i przebywania dla osób chorych i zdrowych. Służby wojewody i jednoimiennych szpitali w Zgierzu zapewniają obsłudze izolatorium środki ochrony osobistej. Narodowy Fundusz Zdrowia pokryje koszty pobytu pacjentów oraz opiekę lekarzy i pielęgniarek.
Teleporady medyczne, e-recepty wysłane es em esem lub mailem, dostęp do internetowego konta pacjenta. Te usługi medyczne można uzyskać bez wychodzenia z domu. Aby zostać e-pacjentem, trzeba mieć ważny profil zaufany lub korzystać z bankowości elektronicznej. Już ponad dwa miliony osób korzysta z internetowego konta pacjenta, bezpłatnej aplikacji Ministerstwa Zdrowia dostępnej w serwisie pacjent kropka gov kropka p l. Aktywne konto pozwala załatwić wiele spraw związanych z naszym zdrowiem, bez wychodzenia z domu, co jest szczególnie ważne w czasie epidemii.
Za pośrednictwem internetu można korzystać już nie tylko z zdalnego nauczania, z teleporad, z zakupów. Można zapłacić rachunki albo prowadzić i korzystać ze zdalnych lekcji. Można również w ten bezpieczny i szybki sposób i także łatwy korzystać ze swojego internetowego konta pacjenta. Żeby zalogować się na internetowe konto pacjenta, wystarczy profil zaufany. Taki profil można założyć bez wychodzenia z domu w ciągu zaledwie kilku minut. Wystarczy mieć konto w internetowym banku. Takie konto ma większość Polaków i dlatego warto wejść na stronę swojego banku i sprawdzić, czy przypadkiem nie można założyć sobie profilu zaufanego. Jeśli mamy już profil zaufany, wystarczy zalogować się na swoje internetowe konto pacjenta, które jest dostępne na stronie pacjent kropka gov kropka p l. Dzięki logowaniu na tym koncie można będzie otrzymywać e-recepty za pośrednictwem es em es a na swojego smartfona albo w postaci e-maila. Takie, taka recepta na internetowym koncie pacjenta to dostęp do wszystkich informacji na temat zleconego przez lekarza leku, czyli informacje na temat dawkowania, interakcji, po prostu ulotka leku na własnym komputerze albo telefonie.
Do dwudziestego dziewiątego marca lekarze wystawili blisko sto siedemdziesiąt pięć milionów recept dla blisko dwudziestu jeden milionów pacjentów. Oprócz możliwości otrzymania zdalnie e-recepty na internetowym koncie pacjenta, możemy też sprawdzić, czy wykupiliśmy wszystkie leki oraz zobaczyć, jakie dawkowanie przepisał nam lekarz. Możemy nadać uprawnienia do naszego konta osobie bliskiej i to ona będzie otrzymywać es em esem kod umożliwiający realizację e-recepty.
Ci z Państwa jednak, którzy nie potrafią sobie założyć przez internet internetowego konta pacjenta, nie mają dostępu do bankowości elektronicznej, mogą także otrzymać e-receptę w bardzo wygodnej postaci, czyli postaci czterocyfrowego telekodu, który lekarz poda po prostu przez telefon albo wyśle nam es em esem. To wyjątkowa sytuacja, w której udostępniamy takie rozwiązanie. To jest rozwiązanie korzystne dla pacjentów w czasie epidemii. W tej wyjątkowej sytuacji można skorzystać z takiego właśnie podania numeru czterocyfrowego recepty przez telefon czy za pośrednictwem es em es a. Wystarczy do takiego czterocyfrowego kodu dodać jeszcze numer pacjenta i już można wykupić refundowaną receptę w aptece. Wszystkie szczegóły znajdą Państwo na stronie internetowej pacjent kropka gov kropka p l.
Jednocześnie nie ma obaw, że teleporady uniemożliwiają bezpośrednie wizyty u lekarzy. Jeśli po zdalnym wywiadzie będzie taka konieczność, pacjenci otrzymają sugestię skorzystania z wizyty w placówce medycznej lub skontaktowania się ze stacją sanitarno-epidemiologiczną.
Co prawda mądrości ludowe przestrzegają przed nadmierną radością z dobrej pogody w zmiennym kwietniu, ale nie odbierajmy sobie przyjemności i cieszmy się słońcem. Na jaką prognozę pogody możemy liczyć w kolejnych dniach? Sprawdźmy. Jutro synoptycy zapowiadają do dziewiętnastu kresek na termometrach, w nocy dalej chłodno, jedynie cztery stopnie Celsjusza. W środę pogodnie i jeszcze cieplej, słupki rtęci wskażą do dwudziestu stopni. Czwartek z przewagą słońca, termometry pokażą do dziewiętnastu stopni w dzień i do pięciu nocą. Wiatr słaby i umiarkowany powieje z różnych stron. Wychodząc naprzeciw Państwa życzeniom, przez dwie niedziele emitowaliśmy msze święte z kościoła pod wezwaniem świętej Katarzyny, co spotkało się z dużą życzliwością nie tylko ze strony Państwa, ale również proboszcza parafii księdza Andrzeja Chmielewskiego.
Pragnę bardzo gorąco i serdecznie podziękować naszej lokalnej telewizji Centrum za to, że możemy w ten sposób łączyć się duchowo i być nawzajem dla siebie. My pamiętamy o Was wszystkich w swoich modlitwach i czuwaniach, ale i ile razy wychodzimy tu do tego ołtarza, zawsze mamy świadomość, że to wszystko się zmieni.
Jednocześnie informujemy, że za pośrednictwem S T V K Centrum Zgierz będziecie mogli Państwo uczestniczyć w Triduum Paschalne, które będzie emitowane w programie lokalnym. To już wszystko, co przygotował dla Państwa nasz zespół redakcyjny. A już w środę tradycyjnie o osiemnastej trzydzieści zapraszam na kolejne wydarzenia Telewizji Centrum. Sympatycznego wieczoru życzę. Pozdrawiam.